M pięćdziesiąt, miejsce trzecie, Marek Tokarczyk, Rytro Świdnica. Miejsce drugie, Jan Rewaj, Żary. I miejsce pierwsze, Krzysztof Cieślak, Żary. Krzysiek, człowiek, który stracił dwie trzecie swojej wagi w ciągu ostatnich paru lat. Jan Rewaj, który przyjechał do nas rowerem. I Marek Tokarczyk, który zaraz będzie jechał rowerem na trasę robić atest Biegu Niepodległości. Także jest to takie kilka ciekawostek odnośnie zawodników z kategorii M pięćdziesiąt.